Dzień dobry. Nazywam się Zbyszek Lisiecki. Chciałbym przedstawić Państwu pojęcie e, onanizmu politycznego. Na czym ono polega? E, tutaj termin jest ode mnie. E, tutaj się dowiedziałem się właśnie od pewnego posła w Parlamencie Europejskim, e, Fidiasza Panajotu. On opisuje sytuację, w której Parlament Europejski płaci olbrzymie sumy dla organizacji N G O po to, żeby wśród tego parlamentu lobowały za taką, a nie inną polityką. No dobrze, to jest pewnego rodzaju samozaspokojenie. Bo przecież parlament, jak i ci wybrani posłowie, to powinno być miejsce, gdzie zderzają się poglądy i gdzie w dyskusji dochodzi do, znajdywane są najlepsze rozwiązania. No ale jeżeli oni używają tych mechanizmów politycznych po to, żeby w sposób mechaniczny przeforsować takie, a nie inne poglądy, to ten parlament traci sens. To nie chodzi o, o to, żeby mechanicznymi metodami administracyjnymi e, samemu się zaspokoić i zaspokoić <laughs> swoje potrzeby. No, proszę Państwa, e, onanizm polityczny, czyli takie samozaspokojenie się, jakie tutaj opisuje pan Fidiasz, e, ono dotyczy e, pewnych no, przekonań dotyczących Partii Zielonych. Ja przyznam się, że sam jestem zwolennikiem pewnych idei dotyczących, które podjęły Partię Zielonych, ale jeżeli się podejmie je w taki sposób, no to to jest pewien rodzaj korupcji. To jest anty. Przeciwko tym rozwiązaniom. To tak jak z tym Zielonym Ładem. Oczywiście, że musimy dbać o planetę, a jeżeli podejmą się tego idioci, no to skorumpują cały system, i, a sami nie potrafią, to poddadzą to pod jakieś lobby, a te lobby będzie lobowało za tym, żeby zrobić to tak, żeby zarobiły takie, a nie inne firmy. I wyjdzie na to, że, <laughs> że ochrona środowiska polega na tym, żeby takie, a nie inne firmy na tym zarobiły i na przykład rozwaliły polski, yy, polskie rolnictwo, bo wtedy łatwiej je przejąć. No i tak to wychodzi, proszę Państwa. Jeżeli ktoś zajmuje się, nadużywa swoich mechanizmów władzy. Jest mnóstwo ludzi, którzy no, zajmują się większość czasu niczym innym jak onanizowaniem się. Proszę Państwa, taki jeden z drugim szuka takich organizacji, które będzie dotował, które zaproszą go na spotkania, zorganizują i, postaw- i posadzą go w pierwszym rzędzie. I o to mu chodzi. To jest onanizm polityczny.
Dziękuję bardzo.